Idol nastolatków Michał M. w czwartek w nocy został zatrzymany przez policję. Jak donosiły media, przy raperze znaleziono narkotyki. Według informacji radia RMF FM muzyk został zatrzymany razem z 24-letnim kolegą. Dziennikarz RMF FM Marek Balawajder poinformował na Twitterze, że raper został zwolniony z aresztu po tym, jak usłyszał zarzuty. Już teraz Michał M. Mata po usłyszeniu zarzutów został zwolniony. Przyznał się do posiadania narkotyków, czytamy na Twitterze. Przypomnijmy, że według TVP do zatrzymania rapera doszło na ulicy Okolskiej, Mokotów. Został zatrzymany 21-letni mężczyzna za posiadanie środków prawnie zabronionych. Chodzi o susz koloru brunatno-zielonego, marihuana. W chwili obecnej jest osadzony w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych. Będą wykonywane czynności z jego udziałem, przekazała portalowi tvp.info MŁ. ASP. Iwona Kijowska, oficer prasowy komendanta rejonowego Policji Warszawa II. Przy Michale M. znaleziono 1,5 grama narkotyku, a u jego kolegi 0,5 grama. Za posiadanie nielegalnych substancji grozi kara do 3 lat więzienia.